Ja live'a zrobię. Ja live'a robię.
Live'a, ja ci zgłoszę za tego live'a.
No to kurwa.
A później będzie, po co mnie zgłaszałeś, zbanowali mi konto.
No. I wiesz co? I nie dam ci weedu.
Hello team.
Jaba.
Zamknij p***,
Fajnie. Nie no dobra, nie no co ty.
<laughs> Fucking
Ej, ja jeden dałem.
No nie, no to Szczepan to jest troll. Szczepan nie, wywalamy go zaraz, dobra?
Ej nie, proszę, już nie będę.
It's A.
Zamknij p***, kurwa.
Okej.
You can't be homophobic. My bitch is gay. A!
Jest, connect.
Jak tyle się dostaje za nóż? To ja się nożem zabijam. Nie. Nie no, wypierdolmy go, bo już mnie jeszcze raz ktoś da F1 na mnie, to kurwa nie gram z nim. Wyjebmy go, bo się a chuj gra. Kurwy śmiecie z Poznania nie wyjedziecie. No jebmy go, bo on mnie cały czas nie wyjeb.
Zamknij pizdę, debilu.
Sam się zamknij, kurwa, śmieciu pierdolony. Dawaj, głosuj. Spierdalaj śmieciu, kurwa. Dzieciaku pierdolony, do nauki. To w ogóle kto mu daje prawo głosu, nie, kurwa. 10 lat i się odzywa, kurwa.
Dobra, już się nie rozczulę nad tym dzieckiem.
On przy mnie powinien, kurwa, siedzieć cicho, on mi powinien but, kurwa, szorować, a nie, kurwa, się odzywać do mnie, jeszcze mnie wyzywać. On mi powinien kanapki rano robić, tylko ja powinienem wstać i mieć już gotowe kanapeczki od niego, a nie, kurwa, on coś tam pierdoli, coś śmieciem, kurwa, jego mać.
Boże.
Nie będzie mi takich rzeczy, kurwa, mówił. Ja p***le. Dominację muszę pokazać, a nie, kurwa. Kurwa, palą mnie, palą mnie, palą mnie, kurwa, Auschwitz! Oj, przepraszam.
Oj, sorry, sorry, sorry. Uciekaj, uciekaj.
Bania kurwa. Jak?
No, dokończ, dokończ, a, banik będzie, dokończ, no.